Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na jeden z moich ulubionych odcinków, czyli zarówno sukienki, jak i także stylizacje na święta. Ogólnie poszalałam tutaj z kolorem, jak zawsze, czyli wybrałam dużo propozycji czerwonych i zielonych, ale także bordowych, ponieważ moim zdaniem ten kolor jak najbardziej także pasuje. A że teraz jest trendem, to wierzę, że wiele takich elementów macie już w szafie, ale także biel, mam trochę czerni, jakby oczywiście możecie się tylko lekko zainspirować, możecie pójść na całość. Nie jest to absolutnie wymagane, żeby w tych kolorach chodzić święta, ale po prostu jak już przygotowuję dla Was stylizację na tą okazję, no to już staram się, żeby te, tym klimatem najbardziej pasowały. A to, jak wykorzystacie tutaj te pomysły, to już od Was zależy tak naprawdę. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdują się na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. Odcinki z tej serii pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji, żeby nie ominęły Cię kolejne filmy. Zacznę dzisiaj od sukienek i konkretnie od najpiękniejszej tutaj. Jakoś ten welur tak mi pasuje do świąt. Nie wiem, jakby mam wrażenie, że ze względu właśnie na tę głębię koloru i opalizowanie, no to po prostu uwielbiam i mam już w sumie dwie sukienki, które głównie w święta noszę właśnie z welurowego materiału. Tutaj ta propozycja kosztuje sto czterdzieści złotych, na sobie mam rozmiar L. Skład oczywiście sztuczny, jak to w przypadku weluru. No i co mogę Wam powiedzieć? Jest to niesamowicie propozycja z klasą, ale jednocześnie seksowna, no po prostu odhaczone są wszystkie okienka. Górna część jest bardziej dopasowana, jak widzicie, w rękawach, także w biuście tutaj są ładne marszczenia z góry. Dekolt jest kopertowy w kształcie litery V. Talia pięknie podkreślona i krągłości także, ponieważ tutaj ten dół jest dosyć dopasowany z fajnymi marszczeniami tutaj na brzuchu. Brzuch jest minimalnie podkreślony, jakby te marszczenia poszły nieco bardziej w dół, żeby jeszcze tutaj tak z pięć centymetrów dalej to było pociągnięte, byłoby zdecydowanie lepiej, ale w takiej wersji także prezentuje się super. Jest to sukienka do połowy łydki, ale z fajnym wycięciem tutaj na udo. No ja jestem zakochana i ja się naprawdę będę biła z myślami, ponieważ nie chciałam za bardzo dodawać nowych rzeczy do szafy, ale jestem zakochana, więc tutaj zastanowię się grubo nad tą propozycją. Poprzednia bordowa sukienka, bo nie powiedziałam, występuje także w głębokiej zieleni. Teraz mam także właśnie taki odcień, w sumie już bym powiedziała burgundu, ponieważ tutaj już mocno widoczne są fioletowe tony, ale dostępna jest także w granatowym kolorze i granat też bardzo mi się podoba właśnie w stylizacjach świątecznych. Cena to sto trzydzieści złotych, ponownie mam na sobie rozmiar L. Ten model jest rozkloszowany z plisowanego materiału, pięknie podkreśla talię, jednocześnie przykryje ładnie tutaj brzuch, więc będzie można bezproblemowo się tutaj w niej najeść.
Góra jest po tej dopasowanej bardziej stronie. Ładnie eksponuje dekolt, ponieważ jest tutaj dosyć głęboki dekolt w kształcie litery V. Niesamowicie podobają mi się te rękawy, ponieważ rękawy są stworzone z jednej dosyć cienkiej warstwy materiału i one są takie troszeczkę transparentne. Nie jest to szyfon, więc nie jest to takie półprzezroczyste, ale troszeczkę właśnie jest jaśniejsze niż reszta sukienki. No i tutaj mamy właśnie takie rozszerzone rękawy. No moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo ładnie i elegancko. Kolejną propozycję mam tutaj w zieleni, ale ten model dostępny jest także w czerwonym kolorze. Kosztuje sto czterdzieści złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Jest w cieniu takiego materiału, a krój to po prostu jakaś bajka. To jak pięknie wygląda talia, jak ładnie jest podkreślona sylwetka tutaj, to ja nie mam pytań. Przede wszystkim są tutaj bufki, więc ramiona są bardzo dobrze podkreślone. Rękawy dopasowane tutaj w tej samej górnej części, później je się rozchodzą. Tworzy się tutaj taka fajna bufka na dole ze zwężeniem w nadgarstkach, ale jednocześnie zgrabnie tutaj wyglądają ręce, ramiona w górnej części. Tutaj, jak widzicie, jest ozdobny element, czyli ten kołnierzyk taki zaokrąglony, trochę po tej takiej grzeczniejszej stronie, ale jakby sam sobie krój jest kobiecy, więc będzie pasował do wielu tak naprawdę osób, że będzie zarówno dla tej młodszej <laughs> tutaj widowni mojej, ale także nieco starszej. No i tutaj, jak możecie zobaczyć, biust, talia pięknie podkreślona, sukienka jest rozkloszowana, bardzo ładnie trzyma swój kształt, mimo tego, że ten materiał jest właśnie taki turbo delikatny i wydaje się, że bardziej taki lejący, a jednak tutaj cudownie się układa. Także ja jestem ponownie tutaj w niej zakochana, długość też jak najbardziej idealna przed kolanko, także kolejna świetna propozycja. Kolejną sukienkę możemy kupić albo w takim pięknym bordowym kolorze, albo czerni. I ta czerń w sumie sprawdzi się też fajnie na Sylwestra, ze względu na to, że ten materiał jest z brokatową nitką i z takimi elementami przyklejonych takich płaskich cekinków, <laughs> płaskich elementów, które mocno odbijają światło. No i to się mieni po prostu przecudownie. Sukienka kosztuje sto czterdzieści złotych, na sobie mam rozmiar L i tutaj, jak możecie zobaczyć, jest ponownie dekolt w kształcie litery V kopertowy, ale ten nieco bardziej zabudowany. Tutaj, jeśli chodzi o rękawy, ponownie znajdziemy bufki, dosyć luźne rękawy, ale takie półprzezroczyste, z fajnym takim szerszym zakończeniem. W talii tutaj znajduje się marszczenie materiału, jest ładnie podkreślona, a następnie znajdują się takie trzy falbanki materiału. No moim zdaniem jest jednocześnie kobieca, trochę urocza, ale to jest taki, takie fajne proporcje. Ja się w niej czuję bardzo dobrze, jest wygodna, elastyczna.
Także kolejny hit w sumie, no ale tego się spodziewałam, zamawiając te sukienki. W końcu coś w czerwieni, bardzo kobieca sukienka midi do połowy łydki, która kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, druga to czerń w takie różowawe, chłodno-różowawe kwiaty. E, tutaj jeśli chodzi o święta, no to ta zdecydowanie wygrywa. Jeśli chodzi o rozmiar, to zamówiłam tutaj czterdzieści dwa. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo elegancka, taka z klasą, ze względu na to, że od talii rozchodzi się kształt litery A. Jest tutaj taka dosyć prosta, ale jednocześnie kamufluje brzuch, ale nie rozchodzi się za mocno. Góra dopasowana tutaj w biuście, dekolt w kształcie litery V, tutaj z wiązaniem, żeby związać właśnie pod szyją kokardkę. No i jak widzicie, rękawy ponownie bufkę mają. Tutaj materiał to szyfon, więc one są takie bardzo półprzezroczyste i zwężone na dole. No mega mi się podoba. Jest jeden, co prawda, mankament tutaj w przypadku tej sukienki, ponieważ pasek jest dołączony do zestawu, ale jak możecie zobaczyć, to jest zdecydowanie zbyt mało, nie byłam w stanie go zapiąć i brakuje mi tak naprawdę z trzech centymetrów do pierwszej dziurki, więc wydaje mi się, że tutaj pewnie były dwa rozmiary pasków, jak nie jeden do wszystkich rozmiarów sukienek, więc nie da się tutaj nic zrobić. To jest dziwne, ale już drugi raz mi się zdarzyło tutaj, jeśli chodzi o te ubrania zamówione do odcinków mierzymy, że pasek był zbyt mały do rozmiaru danej rzeczy. Jeśli oglądaliście w zeszłym roku taki odcinek, to tę propozycję możecie kojarzyć, ponieważ niemalże identyczną pokazywałam Wam właśnie w zeszłym roku. Tutaj jedynie jest różnica, jeśli chodzi o dół sukienki, ponieważ jest taki podwinięty, jest taka bardziej bombka i szczerze wygląda to <laughs> jeszcze lepiej. Tutaj ta propozycja kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Dekolt, jak widzicie, jest w kształcie serca, choć sam sobie ten model sukienki jakoś zbyt tego biustu nie podkreśla, jest zabudowany, no i dosyć wysoko. Tutaj podobają mi się rękawy, ponieważ jest taki cieniutki pasek na ramionach, a później jest bufka. Sam w sobie materiał jest taki sztywniejszy, trzyma swój kształt, no i wygląda pięknie. Jest to welur, ale taki inny niż zwykle. No i w porównaniu do tej pierwszej sukienki, od której zaczęłam dzisiejszy odcinek, no to widzicie, że różnica jest spora, ponieważ ten welur tak nie opalizuje, nie jest aż tak głęboki, jest po prostu bardziej matowy. Bardziej przypomina sztruks, tylko właśnie takiej wersji gładkiej. Mi się bardzo podoba. Jest dopasowana w górnej części, dół rozkloszowany. To, jak to się mieni, to ja nie mam pytań. Jakby to wygląda tak przepięknie. Sukienka w głębokim zielonym kolorze, która kosztuje siedemdziesiąt złotych, dostępna jest w tej wersji kolorystycznej, ale także czerni. Tutaj baza jest welurowa, właśnie taki głęboki odcień zieleni, a do tego cekiny. Nie ma ich bardzo dużo, tak jak w przypadku takich typowych cekinowych sukienek, ale jest sporo. No, mieni się cudownie. Ma bardzo prosty krój, taki przypominający sukienki satynowe, czyli dekolt w kształcie litery V, cieniutkie bardzo ramionczka. Mam wrażenie, że ma taki bardzo prosty krój, ale w momencie, gdy mam ją na sobie, to faktycznie krągłości są bardzo ładnie podkreślone.
No bomba. Też to wycięcie jest w idealnym miejscu, ładnie tutaj eksponuje nogę. No, prezentuje się rewelacyjnie, <laughs> ale nie jest to zdecydowanie sukienka dla osób, które mają skórę wrażliwą, ponieważ te sekiny bardzo drapią. Czuję od wewnątrz, czuję na zewnątrz i absolutnie nie jest to sukienka dla mnie. A szczerze widziałabym się w takiej, w tej ostatniej już sukience. Brakuje mi trochę kokardki, ponieważ ten materiał wygląda jak papier do pakowania prezentów i aż się prosi tutaj o jakąś kokardę. To jest sukienka o kroju baby doll, kosztuje pięćdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L i ten model charakteryzuje się tym, że odcięcie jest pod biustem. W biuście jest w miarę tutaj dopasowana, następnie się rozchodzi na szerokość. To jest fajny krój w momencie, gdy mamy większy brzuch, chcemy go schować, czy po prostu czuć się komfortowo w tym obszarze. No, ale w momencie, gdy chcemy podkreślić talię, to możemy sobie tutaj dodać po prostu paseczek, żeby tę talię podkreślić. Nie ma żadnego najmniejszego problemu. Długość jest fajna, jest to mini, ale tak kilka centymetrów nad kolano, ja się czuję w niej bardzo dobrze, w szczególności, że tutaj tył jest nieco dłuższy, jest bardziej zabudowana, ale ma swój urok, taka nieco bardziej dziewczęca, jak dla mnie. Ponownie bomba, tym bardziej, że za takie pieniądze. A teraz przejdziemy do stylizacji świątecznych i na pierwszy rzut mam tutaj połączenie satynowej spódniczki oraz włochatego kardiganu. Właśnie uwielbiam to połączenie takiej satynowej, eleganckiej spódniczki do czegoś takiego bardzo cozy i zazwyczaj w tym sezonie jesienno-zimowym bez problemu znajdziemy zarówno swetry, jak i także kardigany o takim właśnie włochatym, czasami bardziej misiaczkowym wykończeniu. Tutaj kardigan kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, występuje właśnie w tej białej wersji. Na sobie mam rozmiar M i leży perfekt. Tutaj jest troszeczkę luzu, ale nie jest zbyt obszerny. Sweter wolałabym taki bardzo duży, według mnie wyglądał fajnie właśnie tutaj taki obszerny do tej spódnicy. Jeśli chodzi o dół, jest to ta sama spódnica, którą pokazywałam Wam w ostatnim odcinku, tylko tam pokazywałam Wam brązową wersję, tutaj pokazuję Wam taką ciemno-bordową, przepiękna. Cena pięćdziesiąt złotych, jest to wiskoza satynowa, układa się po prostu perfekt. Mi się tak te spódnice podobają, że zatrzymałam oba kolory. Ten właśnie idealnie pasuje na święta, ale nie tylko, teraz to jest jednak kolor sezonu. W przypadku stylizacji świątecznych warto pamiętać o tym, co mamy już w szafie, co możemy urozmaicić tak, żeby właśnie była stylizacja bardziej świąteczna, ale niekoniecznie, wiecie, kompletować już od zera outfit, więc fajnym dodatkiem jest jakiś taki charakterystyczny element, na przykład tutaj taka welurowa marynarka w bordowym kolorze, która fajnie się tutaj właśnie dopasuje do bieli, do czerni, do szarości, więc możemy wykorzystać inne elementy. Pod spodem mam po prostu biały, standardowy top i te spodnie szare z Sinsaya, które Wam ostatnio nałogowo pokazywałam. Oczywiście link pojawi się na dole, ponieważ bardzo mi się podobają. To są przede wszystkim takie, wiecie, Eleganckie już spodnie, ale jednocześnie takie mega wygodne i cozy. A tutaj marynarka w cenie dwieście złotych występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także w ciemnej zieleni, więc co tak naprawdę wolicie do szafy dodać? Moim zdaniem bordo będzie takie jednak bardziej wszechstronne, nie tylko właśnie na święta, ale ja po prostu zieleń kojarzę <laughs> czysto ze świętami i ciężko mi po prostu zielone rzeczy wykorzystać później do takich bardziej codziennych stylizacji. Tutaj rozmiar, jaki mam na sobie, to L, to jest taka dłuższa marynarka, która jest raczej dopasowana, właśnie taka smukła, będzie fajnie wyglądała do właśnie tego typu stylizacji, ale także do zarzucenia na jakąkolwiek sukienkę, więc jeśli macie jakąś fajną białą czy czarną sukienkę, to właśnie możecie połączyć wtedy z taką marynarką. Druga opcja takiej bardziej eleganckiej narzutki to taki żakiet tweedowy, tutaj w kolorze bardziej ecru z połyskującymi elementami. I to jest element, który fajnie będzie grał właśnie w stylizacjach świątecznych, ale jednocześnie niekoniecznie się z takimi stylizacjami kojarzyć będzie, więc założycie po prostu do innych stylówek później, nada się na Sylwestra i inne okazje i bardzo mi się podoba, jak wygląda. Cena to jedynie siedemdziesiąt złotych, na sobie mam tutaj rozmiar X L i nie wiem, czemu w sumie zamówiłam ten rozmiar, może L-ki nie było, ale szczerze bardzo dobrze wygląda. Ma tutaj ostre zarysowanie w ramionach, dosyć luźne rękawy, wydaje mi się, że w L-ce byłaby tak idealnie już dopasowane, luźny tułów, ale właśnie taki kanciasty efekt. Mamy tutaj takie połączenie, wiecie, materiału, który już jest obecny od wielu lat, ale jednocześnie jest troszeczkę fajniejszym, bardziej modern um, krojem, dzięki czemu właśnie jest taka nuta nowoczesności w tym. Dodatkowo ładne zdobienia tutaj na kieszeniach, ponieważ mamy tutaj zarówno perły, jak i także cyrkonie, więc ładnie się to bardzo mieni. E, najlepiej by było połączyć <laughs> nie z bielą, ponieważ tutaj faktycznie widać tą różnicę tonacji, ale właśnie do szarości, do bordowego koloru, do czerni e, będzie super wyglądać i też jak najbardziej do beżowych stylizacji. No i oczywiście dodatki takie jak pasek czy torebka, które fajnie urozmaicą stylizację i możemy tutaj wykorzystać po prostu zwykłą dzianinową sukienkę, którą mamy w szafie. Tę pokazałam wam w tym sezonie. Ją po prostu kocham. I tutaj, słuchajcie, znalazłam na stronie Mohito tę piękną mm, torebkę. No po prostu od razu <laughs> urzekła mnie. Kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, jest takich małych rozmiarów. Możemy tutaj nosić właśnie tak w ręku, na tej małej rączce, ale słuchajcie, mieści się w ten sposób, więc jest wygodna, jeśli lubimy takie torebki do dłoni, ale w środku znajduje się także łańcuszek, więc możemy normalnie założyć na ramię. No i co mogę Wam o niej powiedzieć? To jest welurowa, właśnie z takimi dosyć sporymi elementami złota, tylko ten kolor złota jest taki bardzo ładny, dosyć szlachetny, nie jest taki typowo żółty, właśnie żółty jest łańcuszek, a zdecydowanie w ładniejszym kolorze jest tutaj ta obramówka i rączka. No i tutaj, jak widzicie, jest piękna kokarda, Też ze zdobieniami. No moim zdaniem wygląda to cudownie. To też będzie fajna opcja na prezent, tak samo jak ten pasek. To jest bardzo fajna opcja właśnie dodatku, ponieważ kosztuje jedynie trzydzieści złotych, więc też jeśli szukacie jakiegoś drobiazgu na prezent. Zamówiłam tutaj rozmiar L i jest dosyć luźny. Ta L-ka to by mi bardziej pasowała tak faktycznie w spodniach z wysokim stanem. Jeśli chodzi o noszenie w talii w sukienkach, no to wybrałabym mniejszy rozmiar. No, cena jest tutaj rewelacyjna. Jest to taki materiał welurowy i kokardka ma złoty środek i te boczki, a tak to też jest welurowa. Taki mały element, ale faktycznie już super zmienia stylizację. Zielonych akcentów, jak widzicie w tym filmie, zbyt wielu nie ma, ale jakoś tak nie rzuciło mi się zbyt wiele fajnych elementów. Za to ta bluzka jest rewelacyjna. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, występuje w tej zielonej wersji, ale także w takiej w panterkę, którą już pokazywałam Wam w ostatnim odcinku z Mohito. Tutaj mamy kryjący środek, szyfonowe, leciutkie rękawy. Na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa, bo nie powiedziałam. Jest tutaj bufka na ramieniu i właśnie zwężenie tutaj w nadgarstkach, a środek jest taki dopasowany, jest głęboki dekolt w kształcie litery V, dobrze tutaj dopasowany materiał pod biustem, dzięki czemu biust jest bardzo ładnie podkreślony, no wygląda rewelacyjnie. No i właśnie do tego typu bluzki fajnie wyglądają jakieś takie luźniejsze spodnie. Sama raczej chętniej połączyłabym taką butelkową zieleń z czymś jaśniejszym, a to dlatego, że dla mnie już taka stylizacja jest dosyć ponura, albo chociaż jaśniejszy makijaż z lżejszymi ustami, ze względu na to, że już tutaj jest taki mroczniejszy efekt, ale krojowo właśnie pasowały mi tutaj te spodnie, które pokazywałam Wam w ostatnim odcinku z Sinsaya. Są to luźne wide legi z paskiem tutaj w talii, więc możemy sobie kokardkę zawiązać. Są proste, ale luźne i wyglądają naprawdę ładnie na sylwetce, a kosztują jedynie sześćdziesiąt złotych. Uwielbiam takie zdobione koszule z elementami koronki. Ta kosztuje sto dwadzieścia złotych. Występuje zarówno w tej czarnej wersji, ale także białej. Tutaj baza jest, jak widzicie, taka praktycznie przezroczysta z czarnymi kropeczkami i są tutaj elementy koronki, czyli właśnie tutaj taki pas w biuście i także on się tutaj łączy na rękach, dzięki czemu też tutaj jest bardziej kryjąca. No i też to występuje z tyłu, więc nie widać dzięki temu biustonosza, ponieważ często jest tak, że przód może być bardziej kryjący, a plecy są całkowicie przezroczyste i wtedy źle to wygląda, a tutaj nie ma żadnego problemu. Bardzo jest ładny krój. Tutaj ponownie bufki na rękawach, luźne rękawy, ale ta góra i tułów wygląda naprawdę zgrabnie. Tutaj ma na sobie rozmiar czterdzieści. Jest tutaj sznurek do zawiązania właśnie na szyi, ale można to pominąć i wydaje mi się, że właśnie w takiej wersji, gdzie tego nie ma, też wygląda super. Tutaj jest właśnie ciemniejsza ta strefa guzików.
No ale to oczywiście możemy rozpiąć i też wygląda świetnie. Do tego połączyłam plisowaną spódnicę w bordowym kolorze, która kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tutaj mam na sobie rozmiar L. Jest na gumce, jest naprawdę taka mocno rozciągliwa, więc też będzie fajna opcja i wygodna na święta. Spódnica jest do połowy łydki, ma piękny kolor, fajnie się układa i też ma milutki w dotyku materiał. Tutaj połączenie białego swetra zdobionego przy szyi z granatową spódnicą plisowaną. Tutaj ta spódnica kosztuje sześćdziesiąt złotych, występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, także w czerni. Na sobie mam rozmiar L i powiem szczerze, że ta jest taka najbardziej dopasowana, ciężko mi było przesunąć przez pośladki. O ile tutaj jest, wiecie, super jest luz, w sensie teraz <laughs> zawiązałam tutaj ten pasek, ale mogę jeszcze poszerzyć, tak jednak ciężko właśnie, ponieważ tutaj w pośladkach mam dużo większy wymiar i było ciężko, gdzie w przypadku zarówno tej satynowej pierwszej, czy tej plisowanej bordowej, to tam na luzie to są zdecydowanie wygodniejsze wersje. Tutaj, jak już jest założona, to jest super też do połowy łydki. Ma nieco większe plisy, takie bardziej zarysowane, przepiękny kolor. Właśnie moim zdaniem ten granat naprawdę fajnie wygląda w stylizacjach świątecznych. Tutaj jeśli chodzi o górę, to sweter kosztuje siedemdziesiąt złotych, występuje w dwóch kolorach. Tutaj mam na sobie taką śnieżno-białą, bym powiedziała, ale dostępna jest także w ciemnej szarości, takiej melanżowej. Tutaj jeśli chodzi o zdobienia przy szyi, są to kuleczki, jedne perłowe, drugie srebrne, są na zmianę te rzędy i one są z jednej i z drugiej strony, co jest fajne, ponieważ to jest taki element biżuteryjny, a często tylko z przodu właśnie jest taki element, a jednak jak mamy włosy zapięte ku górze, no to z tyłu to widać, że tam się nic nie dzieje. Tutaj mam na sobie M-kę właśnie jeśli chodzi o ten sweter i jak możecie zobaczyć, leży pięknie. Tu jest idealnie dopasowany w tułowiu, rękawy są lekko luźne, no pięknie to moim zdaniem wygląda. Założyłabym tylko inne buty do tej stylizacji zdecydowanie, ale po prostu już nie mam siły, żeby zakładać co innego, więc już chcę film dokończyć w tych wygodnych mokasynkach. Znalazłam piękne zielone spodnie o rozszerzających się nogawkach, kosztują sto dwadzieścia złotych, występują także w czerni oraz czerwieni. Tutaj na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa, są jak widzicie z bardzo wysokim stanem. Mają prosty tutaj dopasowany krój z góry, więc będą podkreślały wystający brzuch, ale nie marszczą się tutaj, więc nie podkreślają aż tak, jak niektóre luźniejsze czy z zaszewkami potrafią podkreślać. Pięknie są uwydatnione pośladki. Nogawki są luźne, ale jak widzicie jest takie zarysowanie pod spodem, więc nie są aż tak obszerne. No moim zdaniem układają się naprawdę dobrze. Tutaj też jest kancik po całości. Nogawka jest taka właśnie rozszerzająca się, ale w taki ładny sposób.
Tutaj zgrabniejsze są na przestrzeni ud, więc nie dodają tak objętości, są bardzo kobiece. Tutaj z takim właśnie delikatnym paskiem, no bomba moim zdaniem. Jeśli chodzi o górę, jest to bluzka, która jest tutaj taka dopasowana na środku z luźnymi, ozdobnymi rękawami. Kosztuje siedemdziesiąt złotych, występuje w białej oraz czarnej wersji. Zamówiłam tutaj rozmiar L i w rękawach mam wrażenie też to wycięcie tutaj jest idealne w mniejszym rozmiarze. Lepiej wyglądałaby pewnie w tułowiu, byłaby bardziej dopasowana, ale już tutaj mogłaby być zbyt mała. Lubię, gdy, wiecie, bluzki są dopasowane, to gdy nie ma takich fałdek, a tutaj niestety te fałdki są, więc trzeba na to zwrócić uwagę. Rękawy są bardzo luźne, z bufkami i wąsko zakończone. Jakby jest ok, ale no trzeba sprawdzić na sobie i dopasować jednak tutaj odpowiedni rozmiar. I na koniec taki zdobiony sweter w piękne kokardki. Zamówiłam tę czerwoną wersję, ale dostępna jest także biała. Cena to sto czterdzieści złotych, raczej nie łączyłabym z zielenią, ale już nie mam do czego zmierzyć. Bardziej do czerni, fajniej będzie wyglądać, czy do bieli. Moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo dobrze, to jest taki element właśnie zdobiony, więc kojarzy się ze świętami, ale jednocześnie także można nosić po prostu w sezonie jesienno-zimowym bez problemu. Ten sweter możemy sparować z jakąś fajną spódniczką, na przykład czarną, właśnie taką satynową, wiskozową, czy jakąś rozkloszowaną, także do spodni takich materiałowych, ale też wiecie, na taką wersję luźniejszą do jeansów, czy do leginsów po prostu, jeśli chcecie mieć coś takiego cozy, żeby już wieczorami siedzieć w wygodnych ciuchach, a nie w takich bardziej eleganckich, no to to będzie dobra opcja. No mi się bardzo podoba. Chociaż zazwyczaj byłam tym team, wiecie, ugly Christmas <laughs> sweaters, tak teraz troszeczkę bardziej mnie jednak ciągnie do tych zdobionych tak już na uroczo, a nie <laughs> tak typowo świątecznie. Kochani, to by było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu, że znaleźliście tutaj coś dla siebie, jeśli szukaliście jakichś nowych elementów do dodania do garderoby, czy też po prostu złapaliście inspirację na stworzenie właśnie takiej stylizacji świątecznej już z własnej szafy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.